Siemaneczko, z tej strony Joshy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zwykle jest ze mną ekipa Hołota zza płota.
Siemanko.
Ja
O,
Siemanko.
Witam.
Dobra, leci, lecimy z robotą.
No, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Nie ma co tu... Jezus Maria. Majstru, czego my mamy sześćdziesiątki, które nie dadzą rady z przyczepą z pola wystartować?
bo to sześćdziesiąt, a to przyczepa.
To normalne.
To wiesz, to tak, one tak lubią.
Eee, bo się zakopałem. <laughs> No to pięknie. E, pany, chodź tam mi tu pomóc. To.
Ja nie mogę, bo ja łamię się z przyczepą.
Jejku.
Kto to kosi?
A. Yy, Hubercik.
Sąsiad, a co?
Aha.
Hubercik kosi. Yy, majstru, weź mi, wyciągniesz mnie jakoś?
Czym?
No, drugim Ursusem byś mnie pchnął czy coś.
No, to po- zanim ja to dojadę.
No to,
No pięćdziesiąt procent już mam zapchane.
no to ciul, siedzimy w polu. No niestety. <laughs>
Innego ponagrywaj, no.
Dobra, to ty, to może daj mi, ja się przejadę yy, po ten, po ten yy, z tą, sześćdziesiąt, yy, z tą sześćdziesiątką.
Mil...
No, słucham.
Ty już możesz y, zwi- zwozić te bale.
Nie dam rady, bo muszę po kolei, bo mi sześćdziesiąt skosi.
To
Dobra.
No to dawaj mi, ja biorę od i to tego.
Czwórka nie ma przedniego zaczepu. Nie.
Czekaj, dawaj mi to, ja to biorę.
Aha. No tak jest, tak jest.
Dobra, wypadam na drogę. Ja wiem, ja w prawo jadę, bo chyba w prawo mam jechać.
Nie ma co po kolei.
Ja nie wiem, gdzie ty jedziesz.
Weź zapinaj pług, Kamil.
Chłopy jadą. Ja gdzie jadę?
Czekaj, bo ja da, dalej ładować.
Dobra, ja dobrze jadę. Dobrze jadę, chłopy tu robią, słychać ich na kilometr, belki zwożą. Także jest już opór robota. Jakie plany na najbliższe, panowie, zbiory? Co będziecie obsiewać?
Jakieś...
Na pewno kukurydza.
No, ja tam standardowo pszenica, jęczmień, owiec może.
Kukurydza? O, ciekawe, ciekawe. No my chyba w rzepak pójdziemy. Znaczy się taki jest plan, ale zobaczy się. Eee, to będzie lepsze do zbiorów. A ten... Czyli co, będzie, będzie akcja kiszona?
Oczywiście.
A kur... To Miciu będzie miał pełne ręce roboty.
Mhm.
No, to ciekawe, ciekawe.
O, nie zapomnij, że ja też jestem na tej fermie.
No to tak, no ale to jeden z was będzie mógł jeździć tylko tym opo, opo, oporowo.
Potrzebuję rozładunku na tym kombajnie.
No czekaj, czekaj, to zrobimy tak, że ja spróbuję pchnąć majstra i wyciągnąć go, a ten może się uda, a jakby co, to ja zapnę przyczepę i będziemy się ten.
Ile ty z tym pługiem ciśniesz, Kamil?
Osiem.
To jest.
Dziesiątka nie do zajechania.
Człowieku, trzy skibówka obrotówka,
Nie.
Człowieku, ja stąd sam wyjadę.
Siuntka z trzyskibem obrotowym jedzie.
O!
Ja pierdziel.
lekko. A zobacz nawet.
Lekko.
No.
O, <laughs> oporowcy.
By nie wiedział. To zobacz nawet.
Oporowcy. Zaraz popatrzę. Tylko ja tu muszę majstra chyba lekko pomóc mu.
Na sześćdziesiątkę w tej sieci to normalnie Rubensem będzie.
Majstru, czekaj, będzie, będzie akcja. Dajcie przed, przed nim tym.
Nie trzeba, zobacz jak poszedł.
O, dał radę, dał radę, dał radę.
Chłopcu się wykopał. Dobra, Hubercik, podpinaj mnie.
No to weź tam drugą wtedy.
Trzeba utwardzoną jechać, bo inaczej to nie, nie ma opcji.
To nie idzie inaczej, jak ja miękko, to koniec.
Trzeba znać teren.
Jeszcze trochę, dobra. Dobra, podczepione.
Dobra.
Szerokiej drogi, znaczy szerokich pól.
A, bo to też ma stówę. Ty, to ja też na utwardzoną jeżdżam. Bo pierdzielę to.
O. No to teraz to żeś się chyba wkopał.
Nie, parę, chłopie, na obrotach siuntka poleci. Czekaj, idzie? Idzie, powoli idzie. A na utwardzoną się dostać. O, newralgiczny moment. Łap. Po obrotach dostała i jedzie.
Bieg szybciej. Szybciej. O!
Czekaj, biegi zapięte, chłopie, szosowe, to ten, tu mamy drogę w prawo, nie?
W lewo, w lewo, w lewo teraz.
Znaczy, że w lewo, no.
W blondynku jestem, że w prawo chcesz skręcać.
Tak.
Hmm, hmm.
Zostaw to, Hubercik.
Mm.
Chciałem na swoje zawieźć.
Gdzie? Ta, no ja ci dam.
Żeby mi to wiesz, ja kosiłem, no to chciałem, wiesz, należne zabrać.
Da.
No nie, no ma cztery belki chłopak. U nas majster.
Daj mu miodu. Ty kable podepnij, bo ciężko.
U mnie są.
E, pany, zja, zjazd z drogi, bo jak ja się zatrzymam, to już nie ruszę.
No podepnij te kable. No podepnij je.
Wziąłem.
Pany! Wyjazd mi z tej drogi. Bier to majstru, kurdi.
A jak się mruga światłami?
Pięć po prostu kliknij. Na keypadzie. Na num, na num, na tym, na numpadzie, przepraszam.
Czemu nie pojechałeś za mną? No dobra, kto pierwszy na farmę.
Bo ja po... Dobra.
Poczekaj tylko. Siódmy bieg zapnę.
Siódmy wiek w Ursusie?
Oj, powiem ci, majstru, żeś motykę na słońce poleciał chyba.
Ale idzie.
Papie, moja, moja świątka to oporowa.
Jak
Ona, ona wie, że na robocie nie wolno klękać.
majster, my musimy połączenie między gospodarstwami zrobić, skróta. Mm, przez pole.
<laughs> No trzeba. Puść utwardzoną drogę.
No.
Gdzie na moim polu tutaj? To moja ziemia. No co ty robisz?
Jak Boże, jak to?
Podeptałeś nieposionym.
Nieposionym tej?
Jo.
Brawo, majster.
Aj, aj, aj.
Tego nie było, cicho.
Aj, karamba. O,
Majstru robi skróty, oszukuje, cheater cholerny.
To posionym
o, o.
Kurwa, nie tak.
przejechał.
Jo.
O, dobra.
Nie no. Czuć power.
I co, było posionym jechać?
Cheater.
Było posionym jechać?
Czuć to moc.
<laughs> Przepnij ten bieg, no. Poszedł.
Taka siła w rękach siedzi, że...
Patrz tak jak wjechał. Cześć, cześć. O Jezu, bo to teraz ja mam kiprować.
Taka siła, że sarny z lasu uciekają.
Czemu wszyscy obserwujecie? Idźcie coś tam robić, a nie.
Ja nie obserwuję,
<laughs>
No to...
jadę z tobą na przyczepie. Ja czekam, aż mi wysyp... będę mógł wysypać się w kombajnie tym waszym.
Ty, Joshy, ale ty poczekaj na farmie, bo ty nie wiesz gdzie sypać.
Kamil?
No do silosu.
No, ale do
No,
Kamil?
którego?
nie? No.
No do tego tu...
Zjeżdżaj już, zjeżdżaj na gospelsko dalej.
Do Michałka, bo jest jeden.
Nie.
Panie Joogom.
Jak jeden? Ty nawet z własnej farmy nie znasz, chłopie.
No czekaj. A, jest drugi tu, pusty. Yy, do ziarna taki... A, no jest. To co, to do tego czerwonego czy do Michałka?
Do czerwonego na górę, na ten, na wiatę.
Dobra. To ja się muszę łobyrtnąć tu. Na farmie. Bom se źle zajechał na wjazd. O, o, o.
Ale idę koło żółtych.
To ja do was, chłopaki, z moją prasą podjadę, co bym se tam moje belki wyprasował, nie?
No. Raz.
Jak leci.
Chłopie, oporowo z kogutem.
Dobra.
Mimo przestojów.
Sypiemy. Sypiemy ziarenko. To jest.
Ty już jedziesz, Kamil?
Duża jest różnica, bo ja tu mogę rozmiar beli zmienić, nie?
Jadę, jadę.
Na na sto pięćdziesiąt.
Ty to zaorałeś całe?
Duża różnica jest, czy nie?
To chłop.
Ale co?
Z tymi belkami, rozmiarami.
<laughs> Kurwa.
Bo ja bym wam więcej wtedy zabrał, jakbym miał większe bele.
A nie wiem czemu.
Ale zdycha, ale zdycha pod tą górkę.
Ja nie wiem, czy potem będę miał jakie zabrać, nie wiem, jak tam ten, ten.
Redukcja.
Kompatybilność takich.
O.
Ty majstru? O dobra, i...
Ty, Kamil, masz jako robota teraz?
No.
Kurde faja.
Zgadnij sobie to robić.
Ty będziesz zbierał bele.
Brawo.
A kaj będziesz...
Dobra, to ja, to ja lecę do Hubercika.
Już się mówi Kaje. Za moją kontrę nawet.
Najpierw to...
Ach so.
Kamil, najpierw trzeba rozładować.
Majstru jest opór. Lecimy.
Ajaj.
To co najpierw?
Rozładować przyczepę.
A.
Albo czekaj.
<laughs> Miesiące do przeglądu, bieżące usterki jedna. O kurde, mam usterkę jakąś w ciągniku, no to co się to, to się stanęło się?
Całe ta twoja siuntka to całe zawsze ma jakieś usterki. Moja ma zero.
A, dobra, dobra. Te powiedział ten, co i no wieczorami siedzi, grzebie, przy tysiące naprawią, wszystko.
Ta, ta, ta.
Później wyjedzie na pole i mu się zakopie. No to super, sześćdziesiąt. Dobra, majstru, my które jeszcze pole mamy do obróbki?
<laughs> Tam idzie to siuntka. <laughs>
Ja po obciążnik tylko.
A.
Które pole?
Czekaj, a ty gdzie?
Ja nie wiem, które. Ty pola tam wybierałeś.
A. No to mamy jeszcze drugie. I później do zaorania pola.
Ty, sąsiady, ma kiedyś tura wolnego, żeby pożyczyć.
Matma będzie, a nie oranie.
Jo, kirowo, a czemu?
Majstru. Majstru matura, ale, ale aktualnie robi na odwozie. Chyba że zrobimy mieniane i, i dacie nam inny ciągnik za tura.
Kurwa. A ja przejechałem.
Osiemdziesiątka mogę dać.
No to daj majstrowi osiemdziesiąt, a niech ci da sześćdziesiąt.
Dobra, jak skończę prasować, to tam podjada jakaś, to sobie zmienimy na chwilę.
No.
Bo ja by sobie te bale po... Ma ktoś przyczepa na bale?
Ktoś ich miał.
No właśnie, mi się też tak wydaje, ktoś miał.
Mieciu i Hubert.
Co?
Mieciu.
Wy macie tam przyczepę, nie?
Macie przyczepa na bale.
No jakąś mamy.
A mogę sobie pożyczyć, ja?
Jeżeli stoi pusta, to ta.
Dobra. A sobie potem rozliczymy, nie?
No pewnie.
Jak trzeba będzie. Jakoś flaszka.
Hmm. Paczka najlepsza.
Kurde, coś tu trzasko tej na tej drodze. Ale poszedł.
To ci w kabinie tarcza.
Dużo jeszcze tam jest w tym bizonie? A nie, w bizonie.
Ogólnie to nie polecam, nie polecam się w polu rozładowywać, bo nie wyjedziesz.
Ja się rozładuję. Dobra, yy, Hubercik, ty, ty kosisz dalej, czy ja mam kosić?
Ta, ta, ta.
Znaczy jak chcesz, ja teraz tutaj prasuję to co jest, nie?
Dobra, to ja, ja lecę. Majstru, weź ten mój. Yy, ten, a ja lecę, a ja lecę kosić.
Jechałem moim traktorem z moją prasą na drogę. Potem sobie te belki jakoś zabiorę do siebie.
Majstru, to poszedł moją siódką. Na oporze. Nie wyjedziesz z pola, nie wyjedziesz.
No poczekaj, bo już mnie rzuca lewo, prawo.
Oj tam, oj tam, zredukuj i dasz radę.
Ja nie posiadam redukcji.
A, bo ty automat.
<laughs>
O, topie. Elegancko leci nawet na trójce tylko.
Mm.
Dobra. Elegancko, elegancko. Bo by pasowało poprosić naszego y, tego nadwornego modyfikatora Apopo, żeby dorobił nam do bizona jakie lampki ładne. Jak już mamy używać bizona, to już niech będą z lampkami.
O, no może jakieś lampki by się przydały.
No nie? Takie trochę.
Czasami, no. O, porobię zdjęć na Instagrama.
No właśnie, majster, co z Instagramem gospodarza?
Nie ma, biedny jestem. Internet odcięli w tygodniu.
A, czyli na razie nie ma i nie będzie.
Nie no, może będzie. Tylko trzeba jakiegoś tego. Jakiegoś maila to założyć.
To ja założę.
Mogę założyć i się dam pasy i ogarnię. I też macie tak, że już Google nie przyjmuje waszego numeru telefonu do maili, bo, bo macie tyle kont założone?
Nie. Jeszcze nie.
Ja tak mam.
Nie.
Ja, ja tak mam i mam coś chyba sześć kont na ten numer telefonu.
Jeszcze nie.
Już Google nie chce mojego numeru telefonu, bo że mam za dużo kont yy, gmailowych.
Hm.
No bez sensu. Kiedy ja potrzebuję.
Ty majstro, każę się.
Co?
Każę się tą siątką.
Ja ino na polu, e, kurde, sto dwa.
Ach kurde, to kole mnie. Dobra.
No, no to super.
Ja sam...
Ogólnie to ci mogę już ją dać.
Ja się ciulnął z drogą. Muszę na nowo jechać, czekaj.
Mogę ci ją, słyszysz? Słyszysz? Mogę ci już ją dać, ale jest jeden problem. Mamy tylko łyżkę do tura.
No to widły się załatwi spokojnie.
Bo my zwierząt nie mamy.
Dobra, widły się załatwi, zaraz do bali.
Zwierząt nie mamy, nie? Jo, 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 to sobie załatwisz.
Bele, że tur.
To tur jest.
To poczekaj, no to łyżkę to ja sobie wrzucę do przyczepy.
Majstru!
Co?
Problem.
Nie dojedziesz do końca.
Nie, pewnie.
Matko bosko.
Musisz tu miedzą chyba jakoś bokiem, ja się trochę odsunę w ten, w to, to, to musisz jakoś tu miedzą się doczłapać.
Czekaj, bo łyżkę odpiąłem na przyczepie.
No, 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 no.
Dobra, ta siuntka tu czeka na ciebie, a ja...
Ja, już ci podstawię inny ciągnik.
Cicho, ja tu czerwoną się przyjadę. Kolorem miłości.
Trochę ugnieciesz sąsiadowi, ale
Żebym ja wyjechał, człowieku, żebym ja wyjechał, a nie, że ugniótł. Te ziemniaki to jego warte tam. Z pięć kartofli będzie.
no, takie jakieś słabe w tym roku. O, leci, że siuntka leci. A, mój chłopie, bo nie wyhamujesz.
To już to lepsze hamulce ma niż Formuła jeden.
Czekaj.
<laughs>
Dobra, on... Dobrze, że to wyładowywanie spi...
Ty żeś widział te bębny w niej, jakie one są dobre?
Spi... Ten, tak, ale ten... Yy... Dobrze, że mamy to wysypywanie z pilota, to przynajmniej tyle, nie?
Pilota, jo, jo, jo. Chyba z wajchą, z wajchą, chyba z wajchą w ręku chodzisz, co?
To będziesz miał chyba pełną, nie? No weź podjedź jeszcze.
Co?
Podjedź jeszcze.
Pełno mam.
Aha! A to wyjdź z ciągnika jeszcze. I wejdź. O, bo no dobra, teraz. Pojechali.
Dobra, lecimy dalej.
No ja jestem ciekawy, czy ja stąd wyjadę. Mi w cholerę.
Dasz rady. Panowie, zejdziemy komuś do osiemdziesięciu za balę.
No.
Jak se przyjedzie, to sprasować.
Do osiemdziesięciu za jednego?
No.
To już ktoś presuje przecież, nie?
Eee.
No ja.
A, no to lipa. Okej.
No ja prasuję to tu.
No.
Ile tam jest teraz, co ten?
osiemdziesiąt za sztukę, ale ten... Ale jak se wyprasujecie, nie? No a z tego pola trochę tego będzie.
To ja po prostu wyprasuję, jak ktoś będzie chciał kupić, to się podzielimy zyskiem, co?
No dobra. Majstru, co idzie tam? Dawaj, dawaj.
Oh!
Nie zwalniaj. Dawaj na prawo i tą szybszą drogą. No i dzida.
To jak coś to ten. Tam jest łyżka w przyczepie, ale to syp na to.
Sypać na łyżkę.
No bo nie będę jej zabierał.
To się ją później łopatami odkopie, no co za...
Ładnie.
Dobra, lecimy z kolejnym tym.
Taką fajną sobie kupiłem ostatnio jednorazówkę, nie? Jak byłem na studiach.
No.
Co prawda sprowadzono z Anglii, nie?
No, no, no.
Była piętnaście tysięcy buchów.
A to mam taką.
Zajebista jest.
No. Fajna, fajna.
Jaki ty kierunek studiujesz?
Ty, kto ma tam przyczepa na te bale?
No Miciu chyba ma.
Agrobiznes.
No,
Hubert.
Mieciu!
Serio?
No majstru studiuje rolnictwo.
Nie, mieciu nie ma.
Ty, ale ty się śmiejesz, nie? Ty się śmiejesz, a ja mam tam tyle chemii, mikrobiologii, agrobotaniki, że kurwa...
Mieciu!
A, o tu, o tu.
Kaj, kaj on nie. Kaj to macie?
agrobiznes. Nie no, brzmi superowo.
A tu! Dobra, już po to jada. Macie też widły do bali, albo nie macie?
Jest coś ciekawe?
Do.
A, tutaj, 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 tutaj.
A tu są, dobra.
O.
Ja po zdaniu inżyniera będę,
Bo jak mi wróci, to się potem rozliczymy.
Dobra.
będę mógł sobie od kogoś, od jakiegoś rolnika kupić ziemię, a nie od tego, a nie od agencji. <laughs>
Tak.
Jest taki plus kurwa z tego, że to jest hit.
No to... Zajebiście.
No chłopie.
No.
Chcę działkami handlować, jak będę chciał. Tylko trzeba mieć pieniądze na start, no ale no wiadomo.
Ojczem, jak tam zdrowie?
No wiadomo.
To ja mogę usiąść trochę na tym pewnie.
Ma majstru na tirach i elo.
Działkami będę handlował, no. Tyle. <laughs>
W sumie dałoby się pogodzić te dwie rzeczy.
Ty, a musicie mi dać podwykonawcę, ja nie umiem z tego podczepić.
Luźno.
O.
Zależy jakimi działkami będziesz handlował.
Majstru, rzucisz tam podwykonawców?
To można bez wykształcenia.
Do nas?
Znaczy ten, yy, Mieciu albo...
No ale jak bez wykształcenia?
A, Miciu.
Mieciu albo ten
Miciu.
Hubert, ale
Ale innymi działkami.
yy, Hubert.
kupujesz...
<chuckles>
No bo <laughs> dobra, dobra.
Już czekaj, czekaj.
Dobra. Mi się zapełnił yy,
Dziękuję pięknie.
Eee, tylko ja chyba nie mam uprawnień do tego, żeby ten.
bizon. Tymczasem się zapełnił też yy, czas tego odcinka. Dlatego ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.
Narka.
Nara.
Na razie.
Cześć.
No.